Odpowiedzialność, zaangażowanie, analityczne myślenie, etyczne działanie. To cechy doświadczonego doradcy finansowego. Wykwalifikowany doradca jest jak lekarz, dobrze orientujący się w anatomii rynku finansowego i przybliżający go swoim klientom. Jak pilot, który nawiguje majątkiem tak, aby trafił na najlepszy kurs. Jak prawnik, którego wiedza przekłada się na życiową wygraną klienta. Doradca finansowy to też część zespołu, a bank B N P Paribas wie, jak ważne jest jego dobre wyszkolenie. Dlatego inwestuje w kwalifikacje swoich pracowników, którzy w sposób konsekwentny dążą do celu, zdobywając go najczęściej za pierwszym lub kolejnymi podejściami, bo wiedzą, że inni powierzają im finanse swoje i swoich bliskich. Certyfikowani doradcy banku B N P Paribas to zawodowcy, świadomi, że rozwijając siebie zmieniają świat na lepsze. B N P Paribas. Bank zmieniającego się świata.